Witam serdecznie. Troszkę zimy do nas przyszło, ale to nie o zimie e, film dzisiaj. Jako że u mnie na kanale Mydło i Powidło, e, to dzisiaj tak sobie pomyślałem, że może to zaciekawi Was ten temat. E, jakie oglądam kanały, a jakich nie oglądam. Albo już nie oglądam. No, tak mniej więcej Wam powiem, pokażę. Bania sobie stoi. Przy takiej pogodzie może fajnie rozpalić, zobaczymy. Dzisiaj wieczorkiem, jak to będzie jeszcze. Co, tu przy domku nic się nie zmieniło. Zaraz przeniesiemy się w inne miejsce i wtedy Wam tam powiem o tym, jak to z tym moim oglądaniem na YouTubie jest. Bo z drugiej strony Wam powiem, że to też kiedyś więcej oglądałem różnych kanałów, a teraz jakoś też między innymi nie ma czasu, bo tak, trochę zajęcia coś tam przy domu, tak, trochę, no tak to jest, no po prostu, no, że mniej się poświęca uwagi. Na początek Wam pokażę nasze nowe nabytki. Dostaliśmy jakby w prezencie od znajomych, którzy opróżniają swoją chałupę. Tutaj widać takie koło duże. Jako że my jesteśmy takimi osobami za nią, które lubią starocie. Oczywiście mamy też pewne rzeczy, muszą być nowoczesne, tak? Jakiś tutaj pojechał samochód, przywiózł chyba żwir tam do sąsiada. Także pozdrawiam. Polbud Ełcki. I dostaliśmy takie koło. Dostaliśmy też taki, zobaczcie, tutaj Wam pokażę. Dostaliśmy taki kufer. Oczywiście to są rzeczy do renowacji. Trzeba będzie to wszystko ogarnąć jeszcze. Dostaliśmy też taką komodę. Wszystko ten taki aparacik, czyli smena, smiena stara. I, i Ania będzie miała zajęcie, bo Wam zaraz pokażę, co ona czasami robi. Ten kufer był, jak widać, malowany, więc tutaj będzie problem pewnie z doczyszczeniem go do oryginalności, czyli do jakiegoś drewna, ale on najprawdopodobniej oryginalnie już był malowany, zobaczymy. To drugie, tą szafkę taką jak gdyby, nie wiem, do przedpokoju, do holu, do, do wiatrołapu ee, się doczyści pewnie do drzewa, ale to już Ani pomysł. My zaraz się przenosimy sobie w inne miejsce, bo jest fajnie, e, fajna taka, fajna po prostu zima, więc przeniesiemy się w inne miejsce i Wam powiem o tych kanałach. A tutaj jeszcze na chwilkę Wam wstawię taką króciutką wstawkę, żeby nikt nie mówił, że moja Ania też nic nie robi. Ona tak hobbystycznie właśnie zajmuje się odnawianiem takich staroci, jak sobie tam ma wolny czas i to lubi. Także my przenosimy się w inne miejsce, a Wy sobie na kilka chwil spójrzcie, co tam Ania działa.
Dobra, wracamy. Także jak widzicie, Ania też tam coś działa. A teraz już wracamy do tematu tego filmu, czyli do kanałów, które oglądam albo nie oglądam. Zaczniemy od tych, których nie oglądam. Oczywiście e, zaczniemy od tych budowlanych kanałów, no bo to one jakby e, najwięcej ich kiedyś oglądałem, tak? I od tych największych, no bo nie ukrywam, że e, ja nie oglądam tych takich dla dzieci i młodzieży kanałów, to każdy chyba wie, tam jakieś e, Frizy, czyli te ekipy, które, które są największymi kanałami, jakieś Konopski, Wysocki, Wardec, Wardęga i tak dalej i tak dalej. To wiadomo, że ja takich kanałów po prostu nie oglądam i moi widzowie, wy też pewnie takich kanałów nie oglądacie, chociaż możliwe, że czasami tam ktoś, e, ktoś na coś takiego w sobie popatrzy. Więc zacznijmy od największego kanału e, budowlanego, no chyba jest największy, musiałbym dokładnie sprawdzić, ale nie wiem, e, czyli od Maria Budowlańca. E, oglądałem jego kilka filmów, on jest bardzo dużym kanałem, w tej chwili mu wyświetlenia mocno siadły, no bo wszystkim kanałem budowlanym wyświetlenia siadają, no bo to jest proste, prawda? Siada budowlanka, więc ludzi nie interesują rzeczy o budowach domu. A tak jak na moim kanale e, już nie ma w zasadzie takiego typowego kanału budowlanego, on tam może z samego początku tego był, on tak jak mój nigdy nie był takim czysto budowlanym kanałem. I, i zaczniemy od tego Maria, no. E, więc e, ja oglądałem jego kilka filmów, ale ze względu na to, że każdy jego film, chyba każdy, nie wiem czy on miał jakikolwiek film bez reklamy, może tam kiedyś na samym początku, a już jest parę ładnych lat, bo to on tak chyba jako jeden z pierwszych zaczynał taką budowlankę. Może tam ktoś jeszcze był wcześniej, nie wiem, ale, ale Mario. I Maria oglądałem ogólnie kilka filmów, nie oglądam go tak jak każdy mniej więcej wie, ze względu na to, że on na każdym filmie coś tam reklamuje. Yy, czyli, czyli no dobra, on sobie wybrał taką dróżkę i, i sobie niech idzie, ale dla mnie to te jego filmy, chociaż fajnie zmontowane e, i tak dalej i tak dalej, to są takimi zwykłymi reklamami, które najczęściej się pomija, jak wiecie, nie? Więc dlatego jego nie oglądam. Drugim kanałem, też bardzo dużym, E, jednym też z większych budowlanych, no to każdy już jego zna i każdy, większość osób, które mnie oglądała, oglądała też jego, czyli to jest kto? No chyba już tu każdy się domyśla, to oczywiście Łukasz Budowlaniec. Ja go osobiście, już kiedyś Wam mówiłem, bo ja z nim miałem tam, może nie też na pieńku, tylko mi on się nie podobał, że kłamie. Kłamie tam w żywe oczy, a ludzie w to wierzą, łykają jak pelikany i tyle. Ale <clears throat> to nawet nie o to chodziło. On miał bardzo dobrą bajerę, dlatego miał super oglądalność, bo jego każdy film oglądało około pięćdziesiąt tysięcy osób, każdy, bez różnicy co by nie nagrał. Mógł tam sobie puścić tylko jak ptaszki śpiewają i też go oglądali, więc był dużym kanałem już. No, ale ja go jakby nie oglądałem, no i teraz tym bardziej go już nie oglądam. Ja skorzystałem z jego H dwóch filmów, znaczy z jednego skorzystałem, a z drugiego tak popatrzyłem, jak kłamie, tak? No i odpuściłem go i po prostu yy, go nie oglądałem, ale wiem, że wiele osób, nawet dzisiaj, chętnie by, chętnie by go z powrotem zobaczyła. Także Łukasz, jak tam gdzieś tego, to wracaj, bo to, że ktoś jest przeciwko tobie, to nie znaczy, że większość jest, bo większość ludzi na pewno chętnie by cię zobaczyła znowu na YouTubie i, i żebyś tam pobajerował trochę, bo bajer masz super, także jak coś, to wracaj. Tu nieważne, nie wnikajmy w to, jak to tam się stało, że on odszedł z YouTube'a, to jest ich chyba sprawy tam jakieś pewnie, tak powiedzmy najkrócej, rodzinne, coś tam nie wypaliło i tyle. Bo nie wierzę, żeby człowiek, który zarabiał na YouTubie takie pieniądze, odszedł dobrowolnie, czyli coś tam musiało nie zgrać się. No, ale to jest drugi kanał, który, którego w zasadzie nie oglądałem i którego już nie ma, no i nie oglądam go. A znaczy kanał jest, dalej filmy jego są, ale ja już go nie oglądam i nie oglądałem, o w ten sposób. A co oglądałem? No, moja przygoda z YouTube'a zaczęła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Wcześniej mało z niego korzystałem, od czasami coś tam to tu rzuciłem okiem, tam rzuciłem, jak każdy, nie? Jakieś tam powiedzmy wypadki, yy, nie wiem, przyroda, bo mnie to zawsze interesowało, czyli chodzenie po lesie, więc obserwowałem też takie kanały, które, które nagrywały właśnie coś tam związane z lasem, z przyrodą. Tutaj między innymi właśnie Marcin z lasu Kętrzyński, tak, Kostrzyński chyba, jak mogłem się pomylić teraz. No i, i tak to było. Dopiero jak zacząłem się budować, zacząłem sam nagrywać, to zacząłem oglądać kanały te takie troszkę mniejsze, ale też w sumie na budowlankę, jak na polski rynek, dość duże, czyli to był mm, Co dzisiaj robimy. No niestety nasze drogi też się troszkę tam w międzyczasie rozjechały i ich już od dłuższego czasu w ogóle nie oglądam. E, oni są fajni, e, pracowici, o to trzeba powiedzieć, e, jakby nie patrzeć, tak? No, mają swoją społeczność, też mają tam w miarę naprawdę fajne wyświetlenia. E, oni czasami coś pokazują, czasami nie pokazują. Oni wystarczą też, tak jak Łukasz Budowlaniec, że wpuszczą jakiś filmik, sobie trochę tam pogadają i, i jest ok. I ludzie ich oglądają. Następnie e, Kogo nie oglądam jeszcze z takich kanałów? No odpadł mi Emil Koszta Budowy. To też tak się stało jakoś, kiedyś go oglądałem dość nawet często, chyba każdy odcinek, film jak gdyby. Później jakoś coś tam gdzieś mi nie spasowało z nim, ale to też każdego jest inna sprawa. Czasami teraz do niego zajrzę, ale czasami, bardzo rzadko już. No i tyle. Kto tam jeszcze? Krzysiek z kanału Remont cztery U. Jego też kiedyś trochę oglądałem, ale trochę, niedużo. Teraz go nie oglądam wcale, ale jak tak widzę, bo on mi gdzieś, gdzieś tam się wyświetla czasami, to też fajny ma kanał i, znaczy fajny, no zależy co komu się podoba, tak? I, i po prostu wyświetlenia ma też fajne, ale jego już nie oglądam od dłuższego czasu, nawet nie patrzyłem, co tam się u niego dzieje. I to takie chyba z tych budowlanych kanałów pewnie wszystkie. Może jeszcze jakieś, które oglądałem, a, a teraz już nie oglądam, ale mogę tego nie pamiętać, nie? Wiecie, jak to jest. Yy, a teraz te kanały, które oglądam, ale nie tak na jakby stało, tak? Więc to kanał Będzie Niełatwo. Yy, tam rodzinka, wiadomo, kto, kto ogląda, to wie. I ich od czasu do czasu oglądam, bo oni po prostu fajnie nagrywają. Moim zdaniem też nie, nie, nie stale. Oni chyba jakoś zaczynali, nawet chyba troszkę po mnie i troszkę po mnie zaczynali też nagrywać na YouTubie. Kanał im się też w miarę rozwinął moim zdaniem. Nawet fajnie, bo ostatnio chyba tam pokazywali nawet dochody swoje, no to moim zdaniem to już na takim poziomie, na takiej oglądalności, no to jest fajnie, mogę powiedzieć Wam. Każdy pewnie by chciał, albo co drugi, który próbuje na YouTubie już tyle mieć. No i to. Kogo tam jeszcze z budowlanych kanałów oglądam? E, e, powiem Wam, że oglądam taką dziewczynę e, różowym okiem. E, nie wiem, czemu tam się mąż rzadko pokazuje. Czasami się pokazuje, ale rzadko. Chyba mąż, nie wiem, bo to teraz wiecie, z tymi ślubami to różnie jest. Czasami jest to tylko partner. I ona tam też opowiada o budowie domu, z tym, że no nie ma dużych wyświetleń, no to trzeba przyznać, ale powiem Wam, że jak ona mówi, to ona przynajmniej teoretycznie wie więcej ode mnie, jak sobie jej słucham, o pewnych tam pracach, nie? A tam Max, wioskowy pies, się odzywa cały czas, przeszkadza mu, że chodzę, bo tak na marginesie powiem, tutaj miał powstać w pierwszej edycji mój dom, nasz dom, mój Ani Kuby, tak? Tak to miało wyglądać, tu byśmy gdzieś sobie go postawili. Ale z tego względu, że jest tutaj stanowisko archeologiczne, nie dało się i tak sobie wisi, tam próba, jest próba jakieś obchodzenia, o nie obchodzenia, tylko dzielenia, srania i tego, tego. Ale to mniejsza z tym. No i y, czyli z takich budowlanych kanałów to na dzień dzisiejszy został tylko jeszcze właśnie Będzie Niełatwo i Różowym Okiem. Y, a budowlanych kanałów jest bardzo dużo, ja nawet nie wiedziałem, że aż tyle. Y, Niektórych w ogóle nie oglądałem. Jest Tata Vlog, czy jakoś tak. Nawet nie kojarzę, nigdy chyba na tym kanale nie byłem. Jest kanał Rodzina na Polu albo coś takiego. Też ich nigdy nie oglądałem, ale czasami mi się wyświetlają i widzę, jakie mają duże wyświetlenia. Ja nie wiem, czy oni tam pokazują coś, jak coś robią, czy po prostu opowiadają sobie, tak jak powiedzmy ja, czy tak jak właśnie dziewczyna z kanału Różowym Okiem, tak? Jest jeszcze, a no sorry, zapomniałem tam opowiedzieć o Dawidzie Budowlańcu też, bo to coś porównywalne z Remont cztery U. Z tym, że Dawid długo, długo nagrywał, nie szło mu, nie szło, ale był cierpliwy i w końcu załapało. No i, <clears throat> i teraz tam jako takie ma wyświetlenia. On po prostu pokazuje to, co robi yy, i tyle, no. Ale jego też rzadko, nie będę ukrywał, no rzadko oglądam, bo ja już teraz w ogóle rzadko oglądam kanały budowlane. W tej chwili przeniosłem się na takie bardziej tematy życiowe, czyli kogoś tam polubię i sobie jego oglądam, żeby zobaczyć, co tam u niego słychać, tak? Tak to wygląda w moim przypadku. No i teraz ostatnio, co powiedzmy, jeżeli kogoś tam zapomniałem, no to sorry, tutaj nie jakoś przygotowywałem się, nie robiłem kartki, żeby napowiedzieć Wam dokładnie. Mam nadzieję, że wymieniłem Wam te kanały, których nie oglądam w zasadzie już teraz w ogóle, albo nie oglądałem, tak jak właśnie Mario Budowlańca, e, Łukasza Budowlańca, mm, e, Remont for You, e, będzie, nie, co dzisiaj robimy, e, coś tam jeszcze było, nie pamiętam już teraz, zapomniałem. Albo których, a Emila nie oglądam też, yy, yy, a oglądam właśnie jeszcze od czasu do czasu Będzie Niełatwo, będzie to Różowym Okiem, to takie jakby typowo budowlane, chociaż też trochę życiowe już te są ten. A teraz powiem Wam, kogo oglądam. No, yy, tak jak Wam mówiłem, z tych budowlanych kanałów to za bardzo już nie, więc oglądam na dzień dzisiejszy mm, kanał e, przyrodnicze, czyli to takie przyrodnicze, no trudno powiedzieć. Dalej Marcina, ale Marcin wrzuca te filmy, raz wrzuca, raz nie wrzuca, on czasami dwa miesiące ma przerwy, także, że, ale od czasu do czasu tam do niego zaglądam i, i patrzę, jak jest coś nowego, to sobie obejrzę, bo on bardzo fajnie opowiada. E, też pokazuje, bo ma sporo materiałów nakręconych, e, jego oglądam. Z tych takich e, jeszcze miłośników lasu, zbieractwa grzybów i tak dalej oglądam Tadzia, Tadeusza Zapałę. Oglądam też Mariusza Nędzyńskiego, on tam z Bieszczad wrzuca filmiki. Też nie zawsze, nie mówię, że jestem stałym widzem, ale oglądam od czasu do czasu, jak coś tam po prostu popatrzeć chcę, jak gdzieś tam łazi po kniejach tych swoich, bo on tam pracuje gdzieś w lasach, więc dla niego jest to jakby uproszczone. No i tyle. Z kanałów budowlanych to Wam mówiłem już, Różowym Okiem będzie niełatwo. No i z kanałów też taki trochę powiązany, bo tam chyba zaczynało się z budowlanką kanał się nazywa To się nie uda. Czyli mam, pewnie no, mnie też parę osób ogląda, które oglądają ją. Ją tam chyba bardziej oglądają kobiety, ale mężczyźni też. I to jest Kaśka właśnie z kanału To się nie uda. Taka moim zdaniem pozytywna osoba, fajna i tyle. Oglądam też czasami jeszcze, powiem Wam, Ewa Klim vlog. Też nie regularnie, ale od czasu do czasu. Ostatnio nie byłem chyba ze dwa tygodnie tam od świąt chyba na tym kanale. Muszę zobaczyć, czy tam coś się nie pozmieniało. I co? I więcej? No to tam co wleci. Najczęściej to kabarety, powiem Wam, szczęść, powiem wam szczerze, czyli e, no kabarety. No a kabarety to każdy wie, o co chodzi, żeby się trochę tam e, pośmiać i, i żeby nie myśleć tylko o tym, co się wkoło nas dzieje, jaka tutaj jest sytuacja w naszym kraju. Nie tylko w naszym, no powiedzmy, wszędzie jest taka sytuacja lipna ogólnie. No, ale idą wybory, także może trochę coś się pozmienia. Zobaczymy, no. Mam nadzieję, znaczy ja wiem, że się pozmienia, wierzę w to. Ja byłem optymistą zawsze, także nie ma co tutaj płakać nad rozlanym mlekiem. Mam nadzieję, że się to wszystko już powstrzyma, więc tak ogólnie Wam o tych kanałach chyba powiedziałem. I co? I będzie tylko lepiej. Widzieliście ostatnie informacje, jak urzędnicy państwowi, bo ja prezesów firm państwowych, spółek Skarbu Państwa nazywam urzędnikami państwowymi, jak wpłacają na PiS po trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy, w tamtym roku wpłacali, a teraz zaczął się nowy rok, więc wpłacają znowu, żeby partia mogła robić ludziom wodę z mózgu, no bo wybory wiadomo, że się zbliżają, więc trzeba natłuc ludziom w głowę, że że są tacy dobrzy i wspaniali. Ale to może temat na inny film, na inny raz. I tyle, no. Jeziorko ciche, fajnie, spokojnie. Także trzymajcie się. Nie wiem, czy ten film Was zainteresuje, ale myślę, że tak, bo to mnie też interesuje czasami, co inne osoby oglądają. A jeszcze zapomniałem Wam powiedzieć o jednej rzeczy przecież. No nie oglądam też już zupełnie yy, kolegi z kanału Panele Fotowoltaiczne, bo zaczął w clickbaity walić i te tabelki mnie... Kiedyś oglądałem go parę razy, ale te tabelki to mnie tragedia była. Ja tam nie... On mówił, a ja ogólnie nie rozumiałem. Na kon-, do końca filmu go oglądałem i nie wiedziałem, o co tam chodzi. No i nie oglądam Waldka z kanału Pompy Ciepła już też od dłuższego czasu. Tam się po prostu nie oglądam. Dla mnie on też mocno w clickbaity uderzył. Zresztą słuchajcie, to, te clickbaity to ja też w nie czasami y, robię, bo jak widzicie, że na innych kanałach to cieszy się jakimś tam powodzeniem, to robicie. Jak wam spada, powiedzmy, ta oglądalność, to trzeba jakiś wrzucić filmik, który gdzieś tam się wybije, przypomni o tym, że znowu jesteście. Ja staram się ich tam za bardzo nie używać, ale czasami też nie ukrywam, że wrzucam. Także zapomniałem o tych dwóch kanałach. Tych dwóch kanałów też już nie oglądam od dłuższego czasu, bo po prostu Nie wiem, przejedli mi się. Kiedyś fotowoltaika była na, na czasie, w tej chwili ona jakby odpuściła, teraz na czasie są wiatraki i jeszcze pompy ciepła cały czas, więc te kanały, które w takich dziedzinach, jak gdyby w tym rejonie prosperują, kręcą się, no to one mają jako taką oglądalność, nie ma co się dziwić. A mm, ogólnie kanały budowlane e, będą miały teraz problem, bo, bo no jak ludzie się nie budują, no to, to tak jak w moim przypadku, dopóki się budowałem, to oglądałem, co inni robią, jak to robią, jak im się powodzi, czy im się udało, ile za to zapłacili. A teraz jak ludzie się nie budują, to wiadomo, że ta społeczność budowlana niestety będzie spadała, więc będą coraz mniejsze wyświetlenia. No i trzeba uderzać czasami w jakieś inne rzeczy. Można, powiedzmy, ten content mieć taki typowo jakby jednorodzajowy, albo można też nagrywać tak jak ja o wszystkim i o niczym. I jeden film załapie, inny nie załapie. Ten film, który załapał jakoś w tym roku chyba tam o, tych, o tej karze dla Orlenu, to powiem Wam szczerze, że nie jestem w sumie z niego zadowolony, bo on rozwalił mi jak gdyby kanał. Zastanawiałem się, czy go nie usunąć, bo on jest zupełnie niepotrzebny, bo to jakieś trafiły mi się, nie ukrywam, puste wyświetlenia. Tak to wygląda po prostu, bo, yy, bo, bo tak to wygląda. Nie wiem, jak to się stało, ale tak to się stało. Znaczy ja się domyślam, ale nie chcę Wam tego tłumaczyć, bo to by za długo znowu trwało i, i nie ma sensu. Także wracamy do domku. Coś tam jeszcze trzeba podziałać, bo zaraz w drogę. Nie wiemy, jak tutaj z tą podróżą będzie, bo, bo, bo pogoda jest jaka jest, pada śnieg, a jak pada śnieg, to drogi będą takie, mogą być lipne. Więc nie wiem. No, ostatni rzut oka na tą naszą półtorej hektarową działeczkę, która sobie tutaj leży i pewnie leżeć jeszcze będzie dłuższy czas. I co? I pozdrawiam wszystkich, także się nagadałem znowu, patrzę, chyba już będzie film przeszło dwadzieścia minut, a takie długie filmy też nie zawsze chce się oglądać. No więc to dobrze jest. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Następny film pewnie będzie już z Deutschlandów. Chyba że może e, Ania by chciała coś nagrać. Nie wiem, zobaczę. Jak będzie coś chciała, no to może puszczę jakiś filmik e, Ani. Jak zobaczę jeszcze, no. Także trzymajcie się. Pozdrowionka i pięknych widoków za oknem życzę Wam, takich przynajmniej jak ja mam tutaj.